Postępowanie sądowe w sprawach przedsiębiorców. Czy specyfika spraw sądowych, spraw gospodarczych ma wpływ na sytuację procesową frankowicza przedsiębiorcy? W dzisiejszym odcinku odpowiemy na podstawowe, najważniejsze pytania związane z różnicami w postępowaniu w sprawach konsumentów frankowiczów oraz w sprawach przedsiębiorców frankowiczów. Przepisy postępowania cywilnego mają zastosowanie do wszystkich spraw skierowanych do sądu w sprawach cywilnych, w tym również w sprawach gospodarczych. Jednakże należy pamiętać, że w sprawach przedsiębiorców mamy do czynienia z postępowaniem szczególnym, tak zwanym postępowaniem gospodarczym, które rządzi się dodatkowymi odrębnymi prawami. Tego rodzaju przepisy mają zastosowanie przede wszystkim do przedsiębiorców w postaci spółek kapitałowych i spółek osobowych, czyli spółek określonych w kodeksie spółek handlowych. Niemniej jednak należy pamiętać, że mamy do czynienia również z innymi przedsiębiorcami, np. z osobami, które prowadzą jednoosobową działalność gospodarczą lub w przeszłości taką działalność prowadzili. Zgodnie z obowiązującymi przepisami sprawy gospodarcze to sprawy pomiędzy przedsiębiorcami. Oczywiście kodeks postępowania cywilnego enumeratywnie wskazuje nam, jakie są sytuacje, czy też jakie są cechy wskazujące na to, że dana sprawa jest sprawą gospodarczą. Natomiast myślę, że ten podział, o którym wspomniałam, jest najważniejszy. Z uwagi na swoją specyfikę, sprawy frankowiczów przedsiębiorców co do zasady prowadzone są w oparciu o przepisy gospodarcze, o których przed chwilą wspomniałam. Natomiast przepisy postępowania cywilnego pozostawiają nam też drobną furtkę, która umożliwia nam złożenie wniosku o to, by sąd uniknął czy też nie stosował i wyłączył przepisy związane ze sprawami gospodarczymi. Niezależnie od tego należy wskazać na kilka podstawowych różnic pomiędzy zasadami stosowanymi wobec konsumentów frankowiczów oraz przedsiębiorców frankowiczów. Podstawową kwestią, która różnicuje obie sprawy, jest przede wszystkim fakt, że sprawy konsumentów frankowiczów są rozpoznawane w wydziałach cywilnych danego sądu. Natomiast w przypadku spraw przedsiębiorców każdorazowo sprawa jest prowadzona przez Wydział Gospodarczy, chyba że sędzia w danym wydziale podejmie decyzję o przekazaniu sprawy z Wydziału Gospodarczego do Wydziału Cywilnego. Kolejną różnicą jest fakt, że w przypadku frankowiczów konsumentów nie mamy możliwości wyboru miejsca, czy też sądu właściwego miejscowo, do którego skierowana zostanie taka sprawa. Przepisy procedury cywilnej jasno wskazują, że właściwość miejscowa w danej sprawie jest związana bezpośrednio z adresem zamieszkania powoda, czyli zamieszkania konsumenta frankowicza. W przypadku przedsiębiorców sytuacja wygląda inaczej, dlatego że możemy zastosować przepisy związane z adresem siedziby powoda, czyli przedsiębiorcy, jak również z adresem siedziby pozwanego, czyli z adresem banku. W tej sytuacji mamy do wyboru co najmniej dwa miejsca, do którego możemy skierować pozew. A dlaczego mówię, że co najmniej dwa? Dlatego, że zdarza się, że mamy do czynienia również z tak zwaną właściwością umowną. Co to oznacza? W niektórych umowach kredytowych strony bezpośrednio wskazały, jakie miejsce będzie prawidłowe do skierowania pozwu, w jakim mieście, jaki sąd będzie prawidłowy do rozpoznania sprawy w sytuacji sporu wynikającego właśnie z danej umowy. Tym samym to jest sytuacja, kiedy powód nie ma wyboru pomiędzy miejscem siedziby własnej czy siedziby banku, ponieważ musi stosować postanowienia wskazane w danej umowie. Kolejnym bardzo istotnym elementem jest czynnik ekonomiczny. Co to oznacza? W przypadku konsumentów frankowiczów opłata sądowa, czy też tak zwany wpis sądowy wynosi 1000 zł. Zdarzają się sytuacje, kiedy ten wpis wynosi 600 zł, jednak są to sytuacje związane z postępowaniem m.in. przed rzecznikiem finansowym. Natomiast zasada jest taka, że opłata sądowa w tych sprawach wynosi równe 1000 zł i nie jest ona miarkowana przez sąd. Natomiast w sytuacji powództwa skierowanego przez frankowicza przedsiębiorcę sytuacja wygląda zdecydowanie inaczej, dlatego że frankowicz przedsiębiorca jest zobowiązany do uiszczenia wpisu sądowego w wysokości 5% kierowanego roszczenia. To znaczy, że opłata ta nie jest stała, tylko jest uzależniona od tego, jak dużej kwoty dochodzimy. Kolejną bardzo ważną różnicą pomiędzy postępowaniami w sprawach konsumentów frankowiczów a przedsiębiorców frankowiczów jest termin przedawnienia. W sytuacji, kiedy mamy do czynienia z frankowiczem przedsiębiorcą, jesteśmy ograniczeni trzyletnim okresem przedawnienia liczonym na koniec roku. Taki okres nie obowiązuje w sprawach frankowiczów konsumentów. Tematyka związana z postępowaniem gospodarczym w sprawach frankowiczów przedsiębiorców jest bardzo szeroka. W związku z tym zachęcam do polajkowania dzisiejszego materiału, co umożliwi nam dotarcie do szerszej grupy odbiorców zainteresowanych tą tematyką.